Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami dzisiaj w filmiku odnośnie planowania posiłków na ten tydzień. Wy zobaczycie z lekkim opóźnieniem ten filmik, ale ja to nagrywam w poniedziałek, więc e, zaczniemy od początku tygodnia. Może komuś się przydadzą takie pomysły na nadania, więc jedziemy. E, tak tylko przypomnę, że śniadania, e, przekąski i kolacje to jest coś, czego my się tak stricte nie trzymamy odnośnie rozpisek. Jemy to, co mamy aktualnie do zużycia w lodówce, na co mamy ochotę, więc w sumie głównie te lunche i obiady to jest coś, co myślę, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziemy jedli. Chyba że wiadomo, coś tam wypadnie po drodze. Ale tak, zacznijmy od poniedziałku i dzisiaj była owsianka z masłem orzechowym, z chia, z jagodami mrożonymi właśnie i z miodem. A jeszcze do tego były orzechy nerkowca. Na lunch mój mąż dostał na wynos spaghetti, które jedliśmy wczoraj na obiad. Ja będę miała makaron też, który jedliśmy wczoraj, czyli w zasadzie ja jadłam szpinak z suszonymi pomidorami i z wege śmietanką. Na obiad dzisiaj będą wege devolaje plus ziemniaczki, do tego surówka, jakieś ogórki czy coś takiego. Te wege devolaje są robione z takich dużych kotletów sojowych, stekowych. Pokażę Wam w którymś filmiku może. Naprawdę fajna opcja, jak nie jecie mięsa, to fajne, fajne do zastąpienia to jest. Tutaj te przekąski tak wpisałam trochę byle jak, bo mamy jakieś tam, wiecie, ciasteczka, batoniki i tak. O właśnie, zapomniałam, mamy batony takie zdrowe, a la musli, ale z masłem orzechowym, takie no na bogato, bardzo, bardzo zdrowe i pyszne, proteinowe, więc może to jeszcze tutaj dopiszę. Ale dobra, jedziemy dalej. Na kolację będą dzisiaj czekoladowe placuszki proteinowe i to jest przepis z Thermomixa, jeszcze nie robiliśmy. Um, we wtorek na śniadaniu, na śniadanie będą kanapki, na lunch kapuśniak, dla mnie, dla męża właśnie placuszki z kolacji wcześniejszej. Na obiad będzie leczo z ryżem. Ja sobie dodam do tego wędzone tofu podsmażone, podpieczone w zasadzie w airfryerze, a mój mąż będzie miał podsmażoną kiełbaskę. Na przekąska lody, baton, czekoladowe jaja, co, na co tam mamy ochotę, lubimy sobie coś słodkiego zjeść. <clears throat> Na kolację w wiedzy cukinia w panierce, bo mam jeszcze w mojej spiżarce i w lodówce cukinię taką, wiecie, dużą z ogrodu od rodziców, więc już pora, pora wykorzystać. Dalej znowu w środę jakieś kanapeczki. Na lunch oboje sobie zjemy leczo z poprzedniego dnia. Na obiad będzie barszczyk. Myślę, że zrobię taki zabielany, albo nie, zobaczymy. Plus krokiety i dla mnie są krokiety z grzybami, a dla mojego męża są krokiety z mięsem. Kolacja. Tutaj też dla siebie zrobię sałatkę z wege tuńczyka, do tego fasola, ananas, papryka konserwowa, takie rzeczy. No ja lubię takie, takie coś. Mój mąż nie bardzo, więc dla, dla niego zrobię takie domowe naczosy z tortilli. Do tego dip z fasoli, jakaś salsa pomidorowa, yy, takie rzeczy.
W czwartek na śniadanie zrobimy sobie tosty, takie zapiekane z sandwichera. Potem na wynos będą dla męża kanapki, dla mnie sałatka z wczoraj. Na obiad zrobimy sobie halloumi, takie smażone na suchej patelni, patelni plus pieczone ziemniaczki z airfryera, takie drobno pokrojone w trochę większą kostkę, ale mniejsze niż frytki. To się rewelacyjnie robi w airfryerze bez, mm, bez tony oleju. Dalej sobie na kolację zrobimy prawdopodobnie domową pizzę, zobaczymy. Potem w piątek na śniadanie, no to kanapki, tosty, może coś takiego, może owsianka. Na lunch so, y, dla męża będzie śniadaniowy burrito i to jest takie w zasadzie y, przepis podpatrzony z internetu, nazywa się breakfast burrito i to jest tortilla zapieczona z jajkiem, z, z jajecznicą w zasadzie, z jakimś serem, dodatkami różnego typu i to zawinięte jako burrito. Sprawdza się rewelacyjnie, też bardzo smakuje to mojemu mężowi. Ja sobie zjem zupkę, prawdopodobnie kapuśniak i tu wpisałam leftovers, czyli resztki, bo mówiłam, że resztki to dla mnie tak nieładnie brzmi po polsku, więc wpisałam sobie po angielsku, żeby, no nie wiem, jakoś tak lepiej. Tutaj na obiad tego dnia chcemy zrobić zapiekankę ziemniaczaną, bazując właśnie na jajkach, różnych serach, końcówkach, które musimy dokończyć z lodówki. Cebulka, jakieś warzywka i to wszystko będzie zapieczone w piekarniku. Taka frittata w zasadzie to będzie. A na kolację dla mnie będzie wege kaszanka z cebulką plus jakaś kanapka, a dla męża kiełbasa z cebulką plus kanapka. I w sobotę na śniadanie, z racji tego, że prawdopodobnie będziemy mieli chwilę wolniejszą z rana w sobotę, e, zrobimy jajecznicę taką wolno smażoną na małym ogniu z cebulką, na masełku i taką kremową. No przepyszna jest ta jajecznica, taka jak się wiecie, robi na małym ogniu, a nie tak na sucho, na szybko. Na lunch zupa bądź zapiekanka z poprzedniego dnia. Na obiad w planie mamy ryż z surówką i do tego wege rybę, którą mam zamrożoną. Kiedyś kupiłam w Lidlu na promocji właśnie coś, co ma przypominać tuń, nie tuńczyka, łososia. Więc myślę, że sobie to zużyjemy. I na kolację może wydawać Wam się <laughs> dosyć dziwna ta kombinacja z bób i budyń. Bób lubimy sobie zjeść tak z masełkiem, z solą, posypane troszeczkę czosnkiem granulowanym, a więc to będzie taka powiedzmy główna kolacja, a że coś słodkiego zazwyczaj lubimy sobie dojeść, to zrobię budyń waniliowy albo czekoladowy i na to będzie sok owocowy albo jakaś konfitura, dżem może śliwkowy. Także taka deserowa kolacja pół na pół w zasadzie. W niedzielę na śniadanie chcę zrobić omlet na słodko, właśnie taki puszysty z dodatkami, z, może z miodem, z owockami, no coś w tym stylu.
Tak, na lunch zrobię zupę jarzynową z mrożonych warzyw, które mam, właśnie jakąś mieszankę taką. I na obiad chcę zrobić kopytka, mam też zamrożone. I do tego sos koperkowy, taki łatwy przepis z Thermomixa, żebym nie musiała tego robić ręcznie. W sensie stać przy tym, no nie jest to dużo roboty, ale mimo wszystko ułatwia życie. I do tego pulpety wege właśnie, które też mam w zamrażarce i one będą też z koperkiem chyba, więc taki dość tematyczny. Obiad i do tego na pewno jakąś surówkę ze słoika, otworzymy ogóreczki, może buraczki, coś w tym stylu. I na kolację naleśniki. Także tak się prezentuje nasz tydzień. Mam nadzieję, że wszystko było wyraźnie widać. Bardzo dziękuję, że tu jesteście, że oglądacie. Zostawcie łapkę, subskrypcję i do zobaczenia.